Mamy coś specjalnego. To są trzy komiksy i to nie byle jakie. Komiks Umarły las, Nieumarły las i uwaga, Zew Padliny. I nie są to zwykłe komiksy, dlatego że wspólnie stworzyli jej je nasi najwybitniejsi specjaliści od Puszczy Białowieskiej, czyli superduet Adam Wajrak i Tomek Samojlik. Adam służył tutaj merytoryczną wiedzą i wprowadza nas w mnóstwo fascynujących informacji dotyczących puszczy, a Tomek wszystko to przepięknie zilustrował i są to fantastyczne, mm, graficzne opowieści, w których poznajemy faunę Puszczy Białowieskiej w dość nietypowych relacjach, bo okazuje się, to nie jest zwykły komiks, to jest, moi drodzy, western, prawdziwy, rasowy western, gdzie pojawiają się źli, gdzie jest dobry szeryf, gdzie dobro i zło są w permanentnym konflikcie i kto tu wygra? Oj, w przyrodzie nie zawsze jest to wiadomo, ale na pewno z tych komiksów dzieciaki dowiedzą się mnóstwa ciekawych rzeczy o naturze, o lesie, o zwierzętach, ale przede wszystkim będą się rewelacyjnie bawić, a i wy im podkradniecie te komiksy do poczytania wieczorem, gwarantuję.